Cześć kochani! Wczoraj trzydziestego sierpnia przypadał Międzynarodowy Dzień Pamięci Osób Zaginionych i z tej okazji chciałam Wam przypomnieć historię zaginięcia Adriana Dudka z Brodnicy. Nim jednak przejdę do treści dzisiejszego odcinka, chciałam Wam powiedzieć, że właśnie przekroczony został próg trzydziestu pięciu tysięcy subskrypcji, z czego niezmiernie się cieszę i w związku z tym za kilka dni na kanale pojawi się pięciodniowy maraton kryminalny. Ponadto zapraszam Was do udziału w licytacjach na grupie poświęconej zaginięciu Ani Jałowiczor. Wśród przedmiotów, które obecnie można wylicytować, znajdują się między innymi książki z autografami autorów, w tym między innymi książka z autografem pana Remigiusza Mroza, czy też pani Hanny Greń. Serdecznie zapraszam Was do licytacji. A tymczasem przechodzę już do treści dzisiejszego odcinka. Adrian Dudek urodził się drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, mieszkał w Brodnicy wraz z rodzicami i młodszym bratem Maciejem. Już od najmłodszych lat Adrian wykazywał zainteresowanie muzyką, szczególnie interesował go rap, hip-hop, a jako nastolatek Adrian zaczął tworzyć pierwsze własne utwory. Po ukończeniu gimnazjum podjął naukę w technikum, jednak zrezygnował z tej szkoły po pierwszym semestrze. W kolejnym roku szkolnym postanowił pójść do szkoły zawodowej i wybrał zawód stolarza, ale i z tej szkoły wkrótce zrezygnował. Gdy miał osiemnaście lat, rozpoczął naukę w szkole dla dorosłych, jednocześnie podjął pracę, ale i w tym zakresie nie był w stanie znaleźć sobie miejsca. Chciał tworzyć muzykę, był artystą, a jak twierdził, praca zawodowa ograniczała jego kreatywność. W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku Adrian podjął pracę w Brodnickim Zakładzie Okuć Meblowych.
Po kilku dniach od rozpoczęcia pracy dwudziestolatek powiedział mamie, że chyba wreszcie znalazł zajęcie, które sprawia mu przyjemność i przynosi satysfakcję. Po tygodniu ciężkiej pracy dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku Adrian postanowił spotkać się ze swoimi kolegami i udać się na imprezę. Pani Jolanta Dudek miała nadzieję, że tamtego dnia uda jej się nieco dłużej porozmawiać z synem. Kobieta tamtego dnia wróciła do pracy po dłuższej przerwie związanej z problemami zdrowotnymi. Adrian był tamtego dnia dość zajęty, więc w zasadzie troszeczkę się mijali. W tę sobotę Adrian bez przerwy w zasadzie z kimś es em esował, odbierał jakieś telefony, kilkukrotnie wychodził na chwilę z domu i nie wiadomo, czy wychodził z kimś się spotkać, czy po prostu przeprowadzić jakąś rozmowę telefoniczną, tak żeby nikt nie słyszał. Mama nie zauważyła jednak, by chłopak czymś się denerwował, czy bał się czegoś, po prostu wyglądał na zajętego. Według pani Jolanty z zachowania Adriana dość trudno było wyczytać emocje. Był człowiekiem bardzo skrytym i zawsze, kiedy mama pytała go, czy coś się dzieje, coś niedobrego, czy coś, czy ma jakieś kłopoty, problemy, to zazwyczaj mówił, że wszystko jest w porządku i nigdy nie mówił, co tak naprawdę go trapi. Jedyne, o czym potrafił mówić właściwie bez przerwy, to muzyka. Jeździł nawet do Poznania, do studia, w którym nagrywał Peja. Sam chciał być raperem, tworzyć własne teksty, tworzyć własną muzykę i właśnie w studio, w którym, w którym nagrywał Peja, Adrian również nagrywał swoje utwory. Brał również udział w różnego rodzaju konkursach muzycznych, udzielał się w miejscowym domu kultury, gdzie często występował. Stworzył własne utwory, które też można odnaleźć na platformie YouTube. Adrian dał się poznać jako bardzo utalentowany raper, zdobywał czołowe miejsca w konkursach organizowanych dla młodych raperów. I w Wigilię dwa tysiące osiemnastego roku Adrian planował opublikować na swoim kanale zupełnie nowy utwór. Wychodząc z domu w sobotę dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku Adrian miał przy sobie sto złotych. Planował udać się z kolegami do jednego z lokalnych klubów. Po wyjściu z mieszkania Adrian udał się do swojego kolegi o imieniu Patryk, mieszkającego w sąsiedztwie. Mężczyźni spędzają jakiś czas w mieszkaniu Patryka, a następnie udają się razem do centrum miasta. Młodzi mężczyźni spotykają się jeszcze z czterema innymi chłopakami, których rodzina Adriana nie zna. Cała grupa udaje się do lokalu znajdującego się przy ulicy generała Józefa Hallera. W lokalu tym przebywał wówczas młodszy brat Adriana wraz z kolegami, ale nie widział tam Adriana, nie widział, by Adrian wszedł do środka. Zakłada się więc, że chłopak wraz ze swoimi kolegami z jakiegoś powodu zmienili zdanie i zamiast pójść do klubu udali się na działki, gdzie w jednym z domków odbywała się prywatna impreza. Nie można natomiast wykluczyć, że Adrian znajdował się w okolicy tego klubu, w którym był jego brat, ale po prostu nie wszedł do środka. Trudno to stwierdzić, ponieważ przed klubem nie było żadnej kamery, żadnego monitoringu, który mógłby to potwierdzić lub wykluczyć. Mężczyźni przeszli więc około trzech kilometrów i dotarli na miejsce imprezy, gdzie jednak okazało się, że domek jest bardzo mały, a na miejscu jest już sporo gości i dlatego mężczyźni dowiedzieli się, że nie zostaną wpuszczeni do środka. Po drodze na działki prawdopodobnie spożywali alkohol, ponieważ jak wynika z zeznań, po przybyciu na miejsce nie byli trzeźwi i nie jest również wykluczone, że palili marihuanę. Według zeznań kolegów Adrian był wówczas dość mocno pijany. Gdy podeszli do ogrodzenia działek, brama była zamknięta i gospodarze nie chcieli wpuścić kolejnych gości. Adrian miał się z tego powodu dość mocno zdenerwować. Po dłuższej rozmowie na imprezę wpuszczono dwóch kolegów Adriana, natomiast pozostała czwórka pozostała poza posesją, w tym również Adrian, który nie chciał przyjąć odmowy. Trzej koledzy Adriana, którzy podobnie jak on nie zostali wpuszczeni na imprezę, postanawiają wrócić do domu, natomiast Adrian uparcie prosi o pozwolenie na wejście na działkę. Kolegom udaje się wreszcie namówić Adriana, by poszedł z nimi, ale po przejściu zaledwie kilkudziesięciu metrów chłopak zatrzymuje się i, i oznajmia, że dalej nie idzie. Koledzy pozostawiają go więc w odległości około pięćdziesięciu metrów od budynku, w którym odbywa się impreza. Wiadomo również, że Adrian w tamtym czasie es em esował ze swoją koleżanką, którą prosił o spotkanie. Ta natomiast odmówiła, mówiąc, że jest już późno i było rzeczywiście około godziny drugiej w nocy. Czy możliwym jest, że Adrian po rozstaniu z kolegami próbował dostać się na działki mimo sprzeciwu właścicieli? Istnieje prawdopodobieństwo, że chłopak postanowił wejść na teren działek od drugiej strony. Problem polega jednak na tym, że na tyłach działek płynie rzeka Drwęca, natomiast aby dojść do ogrodzenia od strony rzeki, Adrian musiałby przejść po bardzo stromym terenie, co mogłoby się skończyć upadkiem do rzeki, a biorąc pod uwagę to, że chłopak był nietrzeźwy, to takie zagrożenie było dość wysokie. Nie ma jednak żadnych dowodów na to, że Adrian rzeczywiście postanowił w ten sposób dostać się na teren działek. Jest to po prostu tylko jedna z, z teorii. Nikt z uczestników nie potwierdził jednak, by Adrian wszedł do domku, gdzie odbywała się impreza, i nie ma również żadnych informacji co do tego, co działo się z Adrianem po tym, jak rozstał się ze swoimi kolegami. Następnego dnia rano Adrian nie pojawił się w domu. dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w niedzielę pani Jolanta Dudek obudziła się około godziny ósmej rano i zorientowała się, że Adrian nie wrócił z imprezy na noc do domu. W przeszłości zdarzało mu się już nocować u kolegów po imprezach, ale zawsze informował o tym mamę, by się po prostu nie martwiła. Tym razem nie zadzwonił ani nie napisał es em es a, a jego telefon był nieaktywny. Po raz pierwszy mama zadzwoniła do syna między godziną ósmą a ósmą trzydzieści rano. Połączenie zostało od razu przekierowane na pocztę głosową. Pani Jolanta Dudek była przekonana, że syn śpi, być może w mieszkaniu jakiegoś swojego kolegi, być może w miejscu, gdzie odbywała się impreza. Natomiast bateria w jego telefonie jest rozładowana, albo po prostu Adrian postanowił wyłączyć telefon, żeby się wyspać, żeby nikt go nie obudził. Później kobieta próbuje zadzwonić do syna jeszcze kilkukrotnie, ale bez rezultatu. Jak to później ustali policja, telefon Adriana był nieaktywny od godziny trzeciej nad ranem dwudziestego trzeciego grudnia. Pani Jolanta nie mogła się dodzwonić również do Patryka, kolegi, z którym syn spotkał się poprzedniego wieczora. Po kilku godzinach bez żadnego kontaktu z synem pani Jolanta była już przerażona, dlatego obdzwoniła okoliczne szpitale, by sprawdzić, czy nie przyjęli poprzedniej nocy żadnego pacjenta o nieustalonej tożsamości. Adrian nie zabrał ze sobą dowodu osobistego i dlatego kobieta założyła, że gdyby trafił do szpitala, służbom trudno byłoby ustalić jego tożsamość i według pani Jolanty Adrian nigdy nie zabierał ze sobą dokumentów, kiedy wychodził na imprezę, więc nie było to niczym dziwnym. Początkowo rodzina próbowała ustalić miejsce pobytu syna na własną rękę, ale kiedy to nie przynosiło oczekiwanych rezultatów, w wigilijny poranek rodzice zgłosili zaginięcie syna. Policjanci uspokajali kobietę, że syn pewnie jeszcze odpoczywa z kolegami po imprezie i że wkrótce na pewno wróci. Jednak tak się nie stało. O godzinie szesnastej tego samego dnia kobieta zamieściła dramatyczny wpis na swoim profilu na Facebooku, w którym prosiła wszystkich znajomych o pomoc w ustaleniu miejsca pobytu jej syna Adriana.
Wkrótce zadzwonił do kobiety brat jej męża, którego pasierb spotkał się w sobotę z Adrianem. Chłopak miał jej opowiedzieć o zdarzeniach z sobotniego wieczoru. Wówczas pani Jolanta dowiedziała się, że młodzi mężczyźni udali się na działki i tam się rozstali. Chłopak dodał również, że nie wie, gdzie Adrian przebywa i co się z nim stało. W poszukiwaniach pani Jolancie pomagali wolontariusze Fundacji Na Tropie oraz Stowarzyszenia Śladami Prawdy. Początkowo działania nie przynosiły żadnego rezultatu, ale w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Fundacja Na Tropie odnalazła w rzece na wysokości działek klamrę od paska do spodni i pani Jolanta Dudek rozpoznała ją jako część paska należącego do jej syna. Na miejscu w Brodnicy pojawił się również reporter Rafał Zalewski, który kręcąc materiał do programu Interwencja dotarł do świadków, którzy feralnej nocy słyszeli odgłosy kłótni, która miała mieć miejsce na wiadukcie nad rzeką, dosłownie sto metrów od miejsca, w którym odbywała się impreza. Zarówno okolica rzeki, jak i działka, na której odbywała się impreza, były przeszukiwane przez policję, straż pożarną, przez wolontariuszy, ale nie przyniosło to żadnych rezultatów. Przesłuchano również kolegów Adriana oraz innych uczestników imprezy, ale nikt nie potrafił odpowiedzieć na pytanie o to, co stało się z Adrianem w dniu imprezy, czy też nawet po imprezie. Po jakimś czasie od zaginięcia Adriana pojawiły się w Brodnicy plotki, że chłopak mógł uciec przed długami związanymi z tym, że kilka miesięcy przed zaginięciem wziął udział w bójce, do której doszło w restauracji McDonald's i Adrian musiał pokryć koszt szkód, które poniosła wówczas restauracja. Jak się później okazało, taka bójka w ogóle nigdy nie miała miejsca. Do dziś nie wiadomo, co stało się z Adrianem, czy tamtej nocy doszło do nieszczęśliwego wypadku i Adrian wpadł do rzeki, a może doszło do jakiejś bójki, w wyniku której Adrian stracił życie. Jeżeli ktokolwiek z moich widzów wie coś na temat tego, co stało się z Adrianem Dudkiem z Brodnicy, proszony jest o kontakt z Komendą Wojewódzką Policji w Bydgoszczy. Możecie również napisać do mnie, a wszystkie informacje przekażę policji. I to już wszystko w tej sprawie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Już za kilka dni pojawi się na kanale pięciodniowy maraton kryminalny, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Pamiętajcie o licytacjach na grupie Ani Jałowiczor, a tymczasem trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!